Odkryj Beskid Wyspowy. 12. piknik kolejowy, proszę Państwa. 11. raz wczoraj ruszył Festiwal Kultury Beskidu Wyspowego Beskidzkie Rytmy i Smaki. Wczoraj w Dobrej, w samym sercu Beskidu Wyspowego, a będzie wędrował jeszcze poprzez 9 miejscowości, w tym 11 sierpnia w Mszanie Górnej, czyli dzisiaj tutaj gościmy właśnie na terenie tej gminy. Bardzo dziękujemy organizatorom, gospodarzom za gościnę, za przyjęcie. No i wpraszamy się na 11 sierpnia, ale później, wcześniej jeszcze mamy, nie, później, w sierpniu, tam ta Ostra będzie, też piękny szczyt, zapraszam gorąco. I co jeszcze istotne, proszę Państwa, akcja trwa do połowy sierpnia, a później w październiku bodajże 13. Beskidzka Podkówecka, Festiwal Kultury Zespołów Regionalnych Beskidu Wyspowego. Całe bogactwo, takie podsumowanie będzie właśnie możliwe w Mszanie Dolnej, w mieście Mszana Dolna na 13. festiwalu. To chciałem Państwu powiedzieć. Bardzo dużo tych edycji, ale pamiętajcie, że jest 15. akcji Odkryj Beskid Wyspowy. To jest właściwie wszystko wokół, kręci się to wszystko, te towarzyszące imprezy. Pragnę jeszcze bardzo serdecznie powitać panią Irenę Wilczek-Sowa. To jest portal Tymbark.in. Bardzo serdecznie pozdrawiamy i cieszymy się, znów tam będzie relacja. Ale oprócz tego TV28, Facebook Odkryj Beskid Wyspowy, Beskid Wyspowy 102 Wyspy. Zaglądajcie tam i klik i posyłajcie w świat. A tymczasem trąbeczka i jedziemy, bo Artek się denerwuje, oni jeszcze w Skrzydlnej dzisiaj grają. Dobra, sygnał, hejnał i ruszacie z lachowską piękną. Lachy Strzyżyckie, jakie piękne stroje i muzyka. To ruszajcie, sygnał i heja, heja, hej.
Proszę Państwa, Skrzydlanie to już ostatni był utwór? Jeszcze jeden, no to grajcie jeszcze jeden utwór, bo proszę Państwa, za chwilę Zośka C-dur, a potem konferencja, ale jeszcze komunikat o tym, co powinniśmy robić w przyszły weekend, ale po tym utworze. Skrzydlanie, prosimy!
Bardzo dziękujemy, Skrzydlanie, pięknie wam dziękujemy, Lachowskie. Stroje, muzyka, śpiew i jadą dalej grać dzisiaj. Proszę państwa, pięknie dziękujemy. Jeszcze Zośka C-dur i za chwilę dwa utwory chyba będą, Tomek, tak? Czy dwa utwory? I zapraszamy tam do namiociku. Jest pan redaktor Kwaśniewski, jest pan profesor Purchla i poprosimy państwa, żeby w tej konferencji uczestniczyć. Ale ja